Chciałabym dzisiaj z wami się zastanowić, co to znaczy znać kogoś bardzo dobrze. Myślę, że każdy z nas może taką sobie teraz osobę na myśli mieć. Może to jest mama, siostra, brat lub przyjaciel. Pomyślcie, co to znaczy, że tą osobę bardzo dobrze znam. Czy to jest tak, że chodzi tylko o obserwację, że my obserwujemy i wiemy, jak się ta osoba ubiera, jakim rowerem jeździ, jakie kredki ma w piórniku i kiedy lubi się złościć? Co często teraz bywa i na Instagramie, i na Facebooku. Ludzie tylko się obserwują. Ale oczywiście, jeśli się nad tym głębiej zastanowicie, żeby kogoś bardzo dobrze znać, trzeba z nim spędzać czas. Tak wiecie, face to face, czyli być blisko siebie. Razem jeść posiłki, razem iść na spacer, sprzątać, razem się bawić, jeździć na rowerze, razem możliwe, że pójść na zakupy, razem też się kłócić i potem próbować się pogodzić. To je, znaczy, że kogoś bardzo dobrze znamy. Kiedy spędzamy z nim dużo czasu i chcemy kogoś poznać, to na przykład taka informacja, czy wiesz, jaki smak lodów lubi twój przyjaciel najbardziej? Albo w jakim kolorze najbardziej twoja mama lubi chodzić ubrana? Albo co zrobić, żeby twoją siostrę lub przyjaciółkę pocieszyć, kiedy miała bardzo trudny dzień albo się strasznie wkurzyła. To jest właśnie to, że jesteśmy w bliskiej relacji z kimś. Czyli bardzo dużo o nim wiemy, ale też możemy mu powierzyć tajemnicę i ta osoba nam też. Chciałabym, żebyśmy teraz spojrzeli, co dzisiejsza Ewangelia mówi nam o tym bardzo dobrym poznaniu kogoś, dlatego że może wam się ona wydawać bardzo długa i może mało zrozumiana, dużo słów tu się powtarza, natomiast jest istnym drogowskazem dla nas, danym przez Jezusa. Na pierwszych, w pierwszych słowach słychać, jak faryzeusze pokłócili się, są w konflikcie z Jezusem. Po pierwsze dlatego, że Jezus uzdrawiał w szabat. Szabat dla Żydów był tak jak dla nas niedziela, czyli dniem odpoczynku. Nic nie można było robić i za to mieli mu bardzo dużo do zarzucenia. Trzymali się prawa, a nie miłości. Oni nie widzieli tego, że On uzdrowił kogoś. Oni widzieli, że złamał prawo. I druga rzecz, która wręcz wściekła ich doszczętnie, to zauważcie, co to było. To było to, że Jezus nazwał Boga swoim ojcem, swoim tatą. A Żydzi tego nie rozumieli, faryzeusze i uczeni w piśmie. Dla nich to był Bóg, to nie był ojciec. Nie było tamtej relacji, o której przed chwilą mówiliśmy. Nie było tego prawdziwego poznania. Bo gdyby oni naprawdę poznali Boga, umieliby nazwać Go ojcem, tatą, z taką wielką miłością.
To jest bardzo ważne. I zobaczcie, co mówi nam Jezus o swoim Ojcu. Oni są w ciągłej relacji w tej Ewangelii. Takie słowa tu są: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, Syn nie mógłby niczego czynić sam od siebie, gdyby nie widział Ojca czyniącego. Ciągle w tej Ewangelii taki jest, co zrobił Syn, widział Ojciec. Syn zrobił to, co chciał Ojciec. Ciągła współpraca, naczynia połączone, oni są w ciągłej jedności. Co to znaczy? Oni musieli fenomenalnie się znać. Czyli jeżeli my chcemy być w relacji z Bogiem, jeżeli my chcemy być podobni do Jezusa, mieć w sobie tą miłość, tą uważność na drugiego człowieka, to mamy poznać Ojca. I Jezus mówi dokładnie w tej Ewangelii, co zrobić. On mówi, że mamy czytać Słowo, mamy szukać Słowa Bożego. I możemy je oczywiście znaleźć w Piśmie Świętym. I nie chodzi tylko o niedzielną Eucharystię i Ewangelię. I super, że słuchacie tych komentarzy i śledzicie właśnie codzienną Ewangelię. Natomiast chciałabym, żebyście zakochali się w Piśmie Świętym, żeby to była książka, którą macie zawsze przy sobie. Niekoniecznie w smartfonie, mimo że jest dużo aplikacji, ale na biurku, przy łóżku. Próbujcie czytać cały czas z dnia Ewangelię, czytania, może i po kolei po prostu Pismo Święte. Zacznijcie poznawać swojego Boga. Bo zobaczcie, myślę, że każdy z was, ja też, mieliśmy takie sytuacje w życiu, kiedy o czymś marzyliśmy, marzymy. Chcę świetnie grać na pianinie, może chcesz świetnie rysować, być szczuplejszy, być super wysportowany, świetnie skakać na rowerze. I teraz my często tylko o tym marzymy. Ach, jaką ja będę śpiewaczką. Słuchajcie, zmiana przychodzi tylko teraz. Nigdy to się nie wydarzy. Nigdy nie będziesz świetnie grać na pianinie, ani doskonale rysować, jeżeli nie zrobisz tego od dziś. Jeżeli od dziś nie zaczniesz pracować nad tym. I to samo jest z poznawaniem Boga. Dziś zacznij czytać Pismo Święte. Dużo, codziennie. Może będzie początkowo to trudne, nudne czasem. Nie poddawaj się. Czytaj Pismo Święte jak najwięcej, bo tam jest Pan Bóg. On nam tam o sobie mówi. I wtedy będziesz w tak bliskiej relacji z Nim, że będziesz mógł powiedzieć do Niego: tato. Zobaczcie, jak faryzeusze byli biedni. Oni cierpieli, myślę, w ich serca. One, oni nie znali Boga do końca. Więc za, zawalczmy o to. Słuchajcie, zawalcz o to, żeby poznać swojego Boga dziś, od razu. I chcę jeszcze tylko jedną małą rzecz powiedzieć na koniec. O tym uleczeniu w szabat. W tej Ewangelii też jest dużo powiedziane o tym, jak dużo się dzieje. Bóg działa, Syn działa. Jak zaczniesz czytać Pismo Święte i poznawać Boga, to zobaczysz, jak On działa w twoim życiu. On działa w każdym życiu, w każdym istnieniu. Uwierz w to. Bóg jest w tobie, Bóg jest w twoim życiu, niezależnie czy masz je łatwe, czy masz je trudniejsze.